Trochę do Was poszepczę, bo żeby nie za bardzo zagłuszać spokój świątyni. Właśnie odprawiliśmy mszę świętą na niedzielę Zmartwychwstania. Wieczorem dojechaliśmy do Aleppo. Jest to bardzo poruszające, że tutaj możemy z tymi ludźmi, którzy są tak doświadczeni wojną i cierpieniem, celebrować tajemnicę Zmartwychwstania. Msza święta była naprawdę poruszająca, pełna harmonii, pełna pokoju, ze śpiewami, które naprawdę podnoszą na duchu i gdzieś przypominają, że życie jest silniejsze niż śmierć. Jesteśmy tutaj razem z wami, razem z tymi wszystkimi, którzy się zaangażowali w pomoc dla Aleppo przez parafię Świętego Franciszka w centrum tego miasta. Dzięki tej pomocy masa ludzi jest wspierana, nie tylko oczywiście chrześcijanie, ale tutaj do tego kościoła przychodzą wszyscy potrzebujący i na różne sposoby świadczona jest im pomoc. Teraz po trzęsieniu ziemi w sposób szczególny chcemy się tutaj zaangażować, jesteśmy obecni. Dlatego przyjechałem tutaj przede wszystkim w waszym imieniu, żeby być tym znakiem bardziej widzialnym tego, co się dokonuje, tej więzi między Kościołem, który jest w Łodzi, między Łodzią, między miastem, a Kościołem, który jest w Aleppo i ludźmi, którzy tutaj mieszkają.
Dzięki za Wasze wsparcie. Do linku tego filmu, w opisie tego filmu znajdziecie także link do naszego projektu wsparcia dla Aleppo. Jeżeli ktoś chce się jeszcze dorzucić, oczywiście można. Nasza obecność tutaj będzie trwała. I zachęcam do tego też, żebyście śledzili nie tylko samą zbiórkę, ale przede wszystkim to, co tutaj się dzieje, jak nawiązujemy więź z tym kościołem i z tymi ludźmi, którzy tutaj żyją. Dobrego wieczoru, trzymajcie się z Bogiem.